Witam Państwa na kanale Pink Yarn Maniac w drugiej części, w której prezentuję wrabianie serca w kolorową robótkę, kolorowego serca w robótkę dzierganą w okrążeniach. Pierwsza część filmu już jest na kanale. Link znajdziecie w opisie oraz w prawym górnym rogu tutaj filmu umieszczę również odnośnik do niego. I ten sposób wykonywania kolorowego elementu może być alternatywą dla jakichś rzadkich, rzadko umieszczonych elementów dzierganych żakardem. Jednak moim zdaniem, jeśli mamy wrabiać jakiś kolorowy element, lepiej jest to robić w większej robótce, w swetrze na przykład, niż w takiej właśnie rzeczy o małej średnicy, jak, jak ta tutaj. Dlaczego? Ponieważ bardzo uciążliwe są te niteczki, które nam tutaj gdzieś zwisają. Ja, żeby zrobić ten ostatni rząd, wszystkie te nitki, które tutaj wykorzystywałam, odcięłam, ponieważ wszystko mi się plątało, <laughs> dzierganie było bardzo niewygodne, dlatego wszystko podcinałam, aby ten ostatni rząd zrobić. Także jeśli taki tutorial jest Wam potrzebny, no to na moim kanale już właśnie go znajdziecie. Poza tym są u, na, u mnie również inne filmy, w których pokazuję inne sposoby wrabiania kolorowego elementu w robótkę. Także zapraszam do nich. Wszystkie filmy znajdziecie w playliście, którą nazwałam Intarzia, ponieważ w języku angielskim właśnie ta metoda dziergania tak się nazywa. Mam jeszcze jedną uwagę dotyczącą wykonywania takich wrabianych elementów. Jeśli projektujecie coś dla siebie, nie korzystacie z żadnego wzoru, to próbkę wykonujecie na płasko, ponieważ wrabianie elementu to tak naprawdę jest dzierganie na płasko, nie w okrążeniach. Ten element dziergamy z prawej oraz z lewej strony. Także jeśli potrzebujecie próbki do czegoś, co sami będziecie chcieli stworzyć, to wykonujecie próbkę płaską, nie w okrążeniu.
Jeśli ten film Wam się podobał, poproszę o lajki pod nim, o komentarze, o udostępnianie tego filmu innym osobom, tak aby inni mogli dowiedzieć się o tym, co tutaj na YouTubie robię. A Was zapraszam do wspólnej nauki dziergania tych ostatnich rzędów właśnie tego serca. Przystępujemy do tworzenia górnej części serca. Aby to zrobić, potrzebujemy dodatkowych dwóch mini motków koloru kontrastuj-, koloru podstawowego oraz koloru kontrastującego, które będziemy tutaj sobie za chwilę włączać. Pierwszy rząd, ten, który teraz przerobię w tą stronę, to będzie zwężanie o jedno oczko z jednej strony i z drugiej strony. Zwęzimy sobie to nasze serce o jedno oczko, ale tu w środku na razie nic nie będziemy robić. Dziergamy, wykonujemy w tym miejscu fioletowe oczko. Dociągamy to różowe, aby ładnie wyglądało. Zaczepiamy i kontynuujemy dzierganie różowym kolorem do tego miejsca. I teraz obracamy naszą robótkę. I kiedy będziemy wracać fioletowym kolorem dookoła, to tutaj przerobimy sobie oczko prawe na fioletowo. Teraz musimy zaczepić ponownie nasz fioletowy motek o różowy. Zaczepiamy, aby stworzyła nam się pętelka, którą będziemy kontynuowali dzierganie w tą stronę. Dociągam mocno i wykonuję oczko lewe.
I teraz kolorem różowym dziergam jeszcze trzy oczka. I tu będzie trzecie. I do jednego oczka włączam sobie mini motek fioletowy. Ja tutaj je sobie zaczepię i wykonuję oczko lewe fioletowym jedno. I będę potrzebowała jeszcze jednej włóczki, aby kontynuować różowym kolorem te cztery oczka. Zbiorę, zaczepiam i wykonuję cztery oczka różowym kolorem. Puszczam, zaczepiam sobie tą nitkę i teraz będę kontynuowała dzierganie moją pętelką, ale tutaj zaczepiam sobie, aby żadne dziury mi się nie porobiły. Kontynuuję dzierganie oczkami lewymi do tego miejsca i zaraz, kiedy dojdę tutaj, pokażę, co dalej robimy. Zbliżam się do końca i teraz popatrzcie, jaką mamy tu ciekawą sytuację włóczkową z tej strony. Na razie nie przerażamy się, nie przejmujemy tym, co tutaj widzicie. Po prostu dziergamy i tylko sprawdzamy, czy tu w środku nie mamy jakiegoś motka zaplątanego w tej naszej pętelce. Jeśli coś tutaj widzicie w środku, to musimy to wyciągnąć na zewnątrz. Tutaj w tej pętelce nie może znajdować się przeciągnięty żadny motek. Musimy to wyciągnąć na zewnątrz. Ja to sobie zrobię poza wizją i pokażę, jak będzie to wyglądało już po wyciągnięciu.
Zrobiłam porządek z moimi nitkami. W pętelce niczego tutaj w środku nie mam, więc mogę kontynuować dzierganie oczkami lewymi do tego miejsca. Tu jest moje ostatnie oczko lewe. Obracam. Ciągnę za nitkę z kłębka, aby zamknąć moje okrążenie i kontynuuję oczkami prawymi dotąd. I kiedy wrócę tutaj, przedziergam całą, całe okrążenie oczkami prawymi. Pokażę, co robimy w kolejnym kroku. W tym momencie nasze serce wygląda w ten sposób i w tym rzędzie ponownie zwężę je o jedno z tej strony oraz z tej strony. Umieszczę tu fioletowy kolor oraz zrobimy fioletowy kolor w tym miejscu, czyli będą tu trzy fioletowe oczka i to będzie nasz kolejny rząd, w którym zmniejszamy obwód u góry serca, aby ten nasz wzór wyglądał jak serce. Jak się do tego zabieramy? Przeciągam sobie, bo tutaj cały czas pracuję na Magic Loopu, Loopie. Więc przeciągam, aby całe to moje serce mieć na drucie. Zanim zabierzecie się w ogóle za y, wykonywanie tego rzędu tutaj, to postarajcie się umieścić wszystkie włóczki na swoim miejscu, a wszystkie ogony pochować gdzieś do środka. Tych ogonów teraz jest tutaj troszkę z nowych włóczek, więc najlepiej gdzieś sobie je tutaj od środka przeciągnąć, żeby one nam się nie plątały, żeby one Wam się nie pomyliły. Ok, mam tu jeden, tu jest, wisi kolejny, ok. Dobra, no to dziergamy oczkami prawymi.
Oczko prawe. Tutaj mam oczko prawe. Teraz zaczepiam. Szukam motka. Tu mam moteczek. Nie, tu jest ogon. Ok, tu jest motek, więc zaczepiam. Tutaj miałam ogon. Zwracam uwagę, żeby nie złapać ogona, tylko z motka nitkę. Zaczepiam. A ten kolor tutaj fioletowy jest bardzo ważny, ponieważ to jest ten kolor, w którym kolejn-, w kolejnym okrążeniu już zamkniemy naszą kolorową robótkę. Już będziemy tylko i wyłącznie dziergali właśnie tym podstawowym kolorem. Teraz dziergam dwa oczka na różowo i teraz ponownie przechodzę do koloru fioletowego, ale tego, więc muszę znowu sobie zaczepić. Patrzę, czy tu nie ma ogonkiem, nie. Że tu dociągam ogon, zaczepiam, puszczam kolorową włóczkę, tą różową. W zasadzie trzymam sobie w prawej dłoni, żeby ją dobrze sobie dociągnąć. Wykonuję prawe oczko. Tutaj wszędzie są ogonki, także to później przy chowaniu ogonków dopiero sobie wszystko ładnie dociągniecie. Puszczamy i tu będziemy ponownie wykonywali dwa oczka różowe, więc puszczam, zaczepiam i wykonuję dwa oczka prawe. Jak będę wracała, to tutaj już będzie kolor fioletowy. Obracam. Łapiemy fioletowy kolor, różowy kolor fioletowym. Jest to nam nadal potrzebne, ten, ten prowizoryczny, ten prowizoryczny To prowizoryczne połączenie między tymi dwoma wełnami jest nam potrzebne, ponieważ teraz będziemy dziergali, ale zanim to zrobimy, musimy przerzucić sobie te dwie, te wszystkie nitki z lewego na prawy drut i dziergamy lewymi oczkami, używając tej części nici. Dziergamy w tą stronę oczkami lewymi i później to zaczepienie spowoduje, że będziemy mogli rozpocząć oczkami prawymi w tą stronę. Także dziergam oczkami lewymi. Zbliżam się do końca. Oczko lewe, oczko lewe. Obracam i ciągnę za ogonek. I teraz będziemy dziergali oczkami prawymi dookoła całą naszą robótkę. I dziergamy górną część naszego serca. Chcę ją tutaj z Wami wydziergać, abyście mogli zobaczyć, że to wszystko nam się pięknie łączy. Nie powinno tu być żadnych dziur. Te luźne oczka, które teraz widzicie, są spowodowane tym, że mamy ogonki tutaj od spodu, które trzeba po prostu podociągać.
Tak się prezentuje to nasze wrobione serce. Tak jak mówiłam, te wszystkie nitki tutaj są luźne z powodu ogonków, które są tutaj od spodu. I kiedy to wszystko sobie pociągniecie za te ogonki, schowacie je, to wasze serce będzie wyglądało estetycznie. Tak samo i tutaj. Te różowe nitki, to wszystko trzeba dociągnąć, schować i wtedy mamy serduszko.